Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiejszy odcinek to będzie odcinek o marce Lush. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie perfumy przetestowałam z tej marki, co o nich myślę i które perfumy na koniec znalazły się w moim zbiorze, które pochodzą właśnie od Lusha, to zapraszam Was do oglądania dalej. Lush to jest taka angielska firma, która została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jako firma kosmetyczna i w takim samym kształcie, czyli ten sam profil działalności firmą kosmetyczną jest do dziś. Chyba najbardziej znanym produktem Lusha są bomby kąpielowe, ale Lush ma w swojej ofercie też inne kosmetyki i perfumy. Etykiety kosmetyków Lusha mają bardzo wyraźny design i bardzo specyficzne zapachy. Firma produkuje w stu procentach wyroby wegetariańskie, a w osiemdziesięciu pięciu procentach też wegańskie. A to dlatego, że firma też używa takich produktów odzwierzęcych jak na przykład miód czy lanolina. Niestety w Polsce nie ma jeszcze sklepu Lusha, ani takiego fizycznego, ani online, więc jeżeli chcecie kupić jakieś produkty Lusha, to musicie zaopatrzyć się w nie za granicą, ale sporo produktów Lusha jest też sprzedawanych na portalach z drugiej ręki czy portalach aukcyjnych w Polsce i to po bardzo dobrych cenach. Więc jeżeli jesteście zainteresowani jakimś kosmetykiem Lusha, to najpierw sprawdźcie tutaj w Polsce, jeżeli mieszkacie w Polsce, a potem próbujcie ściągnąć te produkty z zagranicy. Ja też tak zrobiłam z moimi dwoma zapachami, które zdecydowałam się wybrać do swojej kolekcji. Kupiłam je w Polsce, dlatego że ceny tutaj w Czechach takiego produktu prosto ze sklepu były zdecydowanie wyższe. Przejdźmy zatem do tematu perfum, bo założę się, że to jest ten temat, na który najbardziej tutaj czekacie. Perfumy Lusha są sprzedawane w dwóch formach. Pierwszą formą to jest taka forma stała, a druga forma to jest taka forma klasyczna z psikaczem. Nie próbowałam tych perfum w kostkach, próbowałam tylko perfumy z atomizerem. Jeżeli chodzi o te perfumy z atomizerem, to firma ma nam do zaoferowania dwa rodzaje serii. Pierwsza to jest ta tańsza w białych etykietach, a druga trochę droższa ma etykiety w kolorze takim ciemno-szarym, prawie czarnym. Tych perfum w ogóle jeszcze nie testowałam, tych droższych, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć taki test tych perfum na kanale, to dajcie mi znać na dole w komentarzu. Dzisiaj powiem Wam troszeczkę o tych perfumach w białych etykietach, no i też wśród tych perfum z białymi etykietami znalazły się dwa, które trafiły do moich zbiorów. Testowałam sporo zapachów Lusha, bo myślę, że około dziesięciu.
Ale z tych około dziesięciu zapachów tylko dwa przykuły moją uwagę na tyle, żebym kupiła sobie ich pełne opakowania. Reszta była całkiem w porządku, oprócz jednego, który zdecydowanie nie jest dla mnie i na pewno nigdy w przyszłości go nie kupię. A mowa tutaj o American Dream. To jest zapach, który na początku imituje taką delikatną mleczność, a potem zmienia się w takie kredki świecowe podbite mlekiem. Jeżeli jesteście fanami albo fankami perfum paczulowych od Bulgarii, o których ostatnio mówiłam, albo jeżeli lubicie perfumy w stylu Aura od Muglera, to może być dobry trop. Wśród perfum, które testowałam, były między innymi Pansy, Dirty i Junk. I te trzy zapachy w moim umyśle zlewają się w jeden. Pamiętam, że któryś z nich był bardzo ciekawym zapachem um, takim cytrusowo-czarnoporzeczkowym, ale nie mam już pojęcia który. Po prostu te perfumy jakoś w moim umyśle zlewają się w jeden zapach. Testowałam Vanillary. To jest bardzo sympatyczny zapach waniliowy, ale dla mnie i na mojej skórze troszeczkę nudny, więc raczej go odpuściłam. Fresh S to jest bardzo, bardzo świeży zapach, więc też odpuściłam, kompletnie nie moje klimaty. Testowałam Sun, który wydał mi się bardzo sympatycznym, słonecznym zapachem, trochę w stylu olejku do opalania, ale nie aż tak mocno. Sympatyczny zapach, zdecydowanie. Testowałam zapach Lot of Misrule, który wydał mi się troszeczkę zbyt przyprawowy, ale jeżeli chcecie o nim usłyszeć więcej, to widziałam, że Miss Potocki zrobiła o nim filmik, więc zapraszam Was tutaj. Poza tym testowałam też perfumy, po które właściwie przyszłam do Lusha, czyli Rose Jam. Faktycznie fajna różana marmolada, ale to nie są już perfumy, które by mnie czymś zaskoczyły, bo już znam takie perfumy i perfumy, które są przy okazji dużo tańsze. Więc to też nie było dla mnie zaskoczenie. Zaskoczeniem natomiast było dla mnie to, jakie dwa zapachy na koniec wybrałam. Zanim jednak o zapachach, to chciałabym Wam powiedzieć, że jeżeli zdecydujecie się na testy perfum Lush, to polecam testowanie w ciemno, to znaczy nie patrzenie na opinie w internecie o tych perfumach, a zwłaszcza na stronach tych perfum na Fragrantice. A to dlatego, że te opinie są naprawdę słabe. Perfumy Lusha są bardzo specyficzne i mają bardzo specyficzne zapachy. Nie są to generalnie perfumy, które możecie łatwo znaleźć w perfumeriach i nie są one w aktualnych, największych trendach czy największych hitach perfumerii.
Więc mam wrażenie, że też wielu kupujących po prostu zawiodło się na tych perfumach, bo nie tego się spodziewali. A perfumy Lusha są specyficzne, mają taki twist w sobie i dlatego też mam wrażenie, że nie wszystkim będą się podobać, a już na pewno nie osobom przyzwyczajonym do takich klasycznych perfum, które są w trendach w tym momencie. Dlatego tak jak ja, odłóżcie na bok na początku te opinie, najpierw przetestujcie na sobie i wyróbcie sobie swoją własną opinię. To jest taki sposób, w który ja testuję perfumy, ale wydało mi się to ważne wspomnieć o tym sposobie, dlatego że moglibyście się zawieść czytając tylko opinie i polegając tylko na opiniach. Problemem jest, że Lush nie produkuje małych próbek i nie wysyła małych próbek, więc tak naprawdę albo kupujecie w ciemno, albo próbujecie w sklepie. I tak właśnie ja testowałam te perfumy, czyli zrobiłam kilka wycieczek do sklepu i testowałam po kolei różne zapachy. A teraz już o tych perfumach, które trafiły do mnie. I pierwszym zapachem jest zapach, który jest z firmą bardzo długo, bo od samego niemal początku, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, a mowa o perfumach Karma, czyli właśnie tych. Tak jak widzicie, kupiłam sobie małą buteleczkę, zobaczcie, teraz widać, jak ona jest mała. To jest piętnaście mililitrów. piętnaście mililitrów to jest taka pojemność, której nie ma w trwałej sprzedaży w Czechach. W Czechach można kupić tylko trzydzieści i pięćdziesiąt mililitrów? Nie jestem pewna, ale na pewno najmniejsza pojemność to jest trzydzieści mililitrów. Tę piętnastomililitrową buteleczkę kupiłam w Polsce na jednym z portali aukcyjnych. Bardzo się cieszę, bo myślę, że piętnaście mililitrów to jest dla mnie absolutnie idealna pojemność tego zapachu. Wspominałam już na początku, żeby nie patrzeć na opinie, zwłaszcza na opinię na Fragrantice o perfumach Lusha. I to się zdecydowanie odnosi do perfum Karma, bo w tej sekcji komentarzy pod zapachem przeczytałam na Fragrantice, że wielu osobom ten zapach kojarzy się z wodą kolońską dziadka. Wszystkich zaniepokojonych uspokajam. Mój dziadek używał Brutala i nie ma Karma nic wspólnego z tą wodą Brutal. To, to są zupełnie dwa różne zapachy. I też dziwi mnie ogrom tych takich dosyć słabych opinii o tym zapachu, bo na mnie ten zapach jest naprawdę piękny. Ciekawostką jest też to, że główny temat tych perfum to jest temat, którego nie ma w piramidzie zapachowej tego zapachu. Jeżeli chodzi o piramidy zapachowe perfum Lusha, to też jest ciekawa sprawa, bo producent nie podaje ich na swoich stronach internetowych, ale ze składu perfum możecie dość łatwo wywnioskować przynajmniej część nut zapachowych danego zapachu.
W tym zapachu jest bardzo dużo nut takich cytrusowych i na mnie te cytrusy czuć, ale tylko na początku, bo potem te perfumy pachną na mnie takim świeżym, dopiero co pokrojonym imbirem. To jest taki zapach bardzo realistyczny, bardzo kuchenny, świeży, ostry, idealny na lato. Mam wrażenie, że większość testowanych przeze mnie perfum Lusha ma dwa główne tematy. Nie inaczej jest w Karmie. Pierwszym głównym tematem jest właśnie ten świeży, krojony imbir, a drugim głównym tematem jest temat, który wchodzi po kilku godzinach trwania tych perfum na mojej skórze. I tym drugim tematem jest taki ciepły temat, połączenie wanilii, której nie ma w składzie, i żywicy elemi. Jest to taki bardzo sympatyczny, delikatnie słodki, ale nie bardzo słodki, sympatyczny, przyjemny temat, który jest dosyć niespodziewany, bo spodziewałam się raczej czegoś świeżego na zakończenie tych perfum. Tymczasem dostałam coś takiego komfortowego, waniliowego i przyjemnego, co też mi się podoba. Trwałość tych perfum jest bardzo dobra, bo one pachną na mnie cały dzień. Jeżeli chodzi o projekcję, to ta jest średnia do momentami słabej. Będę te perfumy nosić raczej w cieplejsze pory, bo muszę powiedzieć, że teraz w zimie ten temat imbirowatości czy imbiru bardzo się wyostrza w tym powietrzu zimowym i robi się aż wręcz taki nieprzyjemnie ostry. Więc zostawiam te perfumy raczej na cieplejsze pory roku. Drugim zapachem, na który się zdecydowałam, jest Rentless, czyli ten zapach. Przyszedł do mnie z takim małym uszczerbkiem, natomiast nie jest to dla mnie problem, ważne, że ten płyn wewnątrz jest nienaruszony. Rentless to jest zapach, przy zakupie którego troszeczkę się wahałam, bo to też jest zapach, który ma dwa główne tematy, tak jak Karma. I pierwszym otwierającym zapach tematem są takie bardzo ostre i wytrawne przyprawy. Anyż i kardamon. Więcej anyżu niż kardamonu. To otwarcie było dla mnie bardzo ostre. Prawie zrezygnowałam z zakupu tego zapachu. Na szczęście dałam się mu rozwinąć na mojej skórze, a rozwija się absolutnie przepięknie. Bo ten zapach w swoich kolejnych akordach pachnie jak takie bożonarodzeniowe ciasteczka korzenne. Czuć y, tę ciasteczkowość w różnych postaciach i czuć też tę korzenność, która na początku była taka ostra i prawie że nieprzyjemna. Tutaj wspaniale zlewa się z całą ideą ciasteczkowości. Mamy tu ciasteczka w dwóch różnych postaciach. Na początku te ciasteczka to są takie świeże, wypieczone, prosto z pieca, gorące ciasteczka, y, takie korzenne.
Mogą być to takie ciasteczka, które kupujecie w takich dużych, okrągłych opakowaniach w Ikei, a które bardzo lubi mój partner. Stąd też to skojarzenie właśnie z tymi konkretnymi ciasteczkami. A potem, jak ten zapach się rozwija na mojej skórze, to mamy taki odwrócony proces, bo na końcu te perfumy pachną takim świeżym, waniliowym, ale surowym ciastem na ciasteczka korzenne. I to też jest bardzo piękny zapach, taki drugi i kolejny taki mini motyw tych ciasteczek korzennych. Ten zapach pod koniec jest bardzo podobny do zakończenia karmy, ale jest dużo słodszy. Dużo bardziej czuję tutaj taką słodką wanilię i to takie bardzo przyjemne ciasto mm, waniliowe. To są perfumy, które przepięknie pachną w zimowym powietrzu. To są perfumy na teraz, choć troszkę musztarda po obiedzie, bo mieliśmy już święta Bożego Narodzenia, ale teraz w tym zimnym powietrzu pachną przewspaniale. Bardzo Wam serdecznie polecam testy tych perfum, zwłaszcza teraz, kiedy pachną najpiękniej, bo są to naprawdę sympatyczne, ciasteczkowe perfumy, ale w taki sposób niedosłowny. Czyli nie czujecie dosłowności, że spryskaliście się takim wyciągiem z ciasteczek korzennych. Jest to raczej taka interpretacja ciasteczek, ale poprowadzona w bardzo, bardzo perfumeryjny i noszalny sposób. I to już wszystko na dziś, jeżeli chodzi o perfumy Lusha. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy macie któryś z zapachów Lusha, a jeżeli tak, to który to jest zapach i dlaczego akurat zdecydowaliście się na jego kupno. Dajcie mi też znać, czy któryś z zapachów Lusha planujecie kupić, a jeżeli tak, to który i dlaczego. A na razie się z Wami żegnam, dziękuję za dziś, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!